Halo, halo, witam was w kolejnym odcinku Sythery, gdzie z tego co pamiętam mieliśmy się najpierw udać do Bomata, który tutaj już na nas chyba...
Tak mi się właśnie wydawało.
O, już na nas właśnie patrzy, już nas dostrzegł. Przynoszę następne zapasy od myśliwych. Mam nadzieję, że masz jeszcze dość miejsca. No pewnie, co przynosisz? Świeże mięsko i następne skóry. Doskonale, masz tu swoją nagrodę. O, pięknie. Czy możemy tu coś pohandlować w ogóle jeszcze nowego? Tak w sumie się przyglądałem, widziałem tu jakieś mikstury właśnie ciekawe. Teraz mam sporo pieniędzy. Bo ja ten miecz kupiłem, nie? Tak, to jest ten mój nowy miecz. Mogę w sumie mu sprzedać szpadę kolejną i trochę tego, tego, tego i tego. I bełtów, bo kuszy nie będę używał na pewno. Skąd ja miałem te stroje Aha, dobra, z kopalni, to ciul tam załóżmy, że sobie zostawię, one nie są drogie. I czy moglibyśmy coś kupić fajnego? Nawet jakiś pierścień, zręczność to nie, mana nie, ochrona przed bronią nie, siła. Siła plus 5, mam plus 3, to można by było zamienić sobie. Ewentualnie mam plus 3 i plus 5 jeszcze założyć, czyli dodatkowe 5 siły zawsze spoko, szczególnie, że teraz będzie ten deficyt powoli. Premia do siły. Był jeszcze pas jakiś tam, który zwiększał nam plus 10 chyba dawał siły. Ten mam akurat. Także wiecie co, kupimy sobie ten plus 5. Myślę, że to jest dobry pomysł. Coś tu mu mogę sprzedać. Na pewno mu mogę sprzedać... Aha, bo ja mam plus 4 w ogóle założony, czyli mogę mu sprzedać ten pierścień i potem pierścień na manę, jak sobie założymy ten nowy. Tak, tak. I jeszcze raz porozmawiajmy. I sprzedajemy ci ten pierścień, który jest warty, no 75, zawsze tam coś się zwróciło. Zwoje, pierdoły, w sumie skrzyneczka z biżuterią. Miałem tu jakieś właśnie złote rzeczy, które teoretycznie można sprzedawać. O, nawet serce demona. Skórzane mieszki sobie potwieramy. Po prostu w sumie teraz nie potrzebuję jakoś pieniędzy bardzo.
Naprawdę w to wierzysz?
Dlatego nie będę na razie... Wow, 100 sztuk złota. Nie będę na razie sprzedawał tych srebrnych i złotych rzeczy, bo być może gdzieś tam kiedyś by się one miały przydać, to lepiej je mieć.
O tym było wiadomo od dawna.
Potwierajmy sobie to wszystko. No, prawie mi się chyba zwróci nawet za ten pierścień.
Mam dość.
Plus to, co posprzedawałem, więc spoko.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Dobra, i teraz musimy się udać na pewno, chyba zrobię małe cięcie, bo tam po drodze nic nie było. Chociaż ja spadałem z góry, to może są jakieś potwory, no pewnie nawet na pewno są, ale...
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Kurde, ciężko się to otwiera coś.
Mnie i tak nikt nie słucha.
Dobra, mamy chyba nawet więcej złota. 56 siły, także ładnie. Będziemy sobie powoli szli chyba dalej w tę walkę mieczem jednoręcznym.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew.
Zapis. I chętnie bym się w sumie przespał, żeby w dzień zwyczajnie wyjść. Być może nikt tutaj nie zginie jeszcze, jak dzień się prześpię.
Tylko co teraz było ważniejsze? Czy mogę wstąpić na cmentarz, zobaczyć, jak tam się ma ta dwójka, która tam gdzieś... Aha, ja nie mogę spać. No i wiecie, co mi się wydaje? Wydaje mi się, że cholera to było spieprzone zadanie. To znaczy, że my powinniśmy tę runę oddać, tamtą pierwszą, a nie oddało nam, gra nam jej nie oddała po prostu i nie wiedziałem w końcu, co tam robić. I dopiero teraz, przychodząc z tą runą drugą, którą mamy, to właśnie się źle potoczyło. I teraz powinien nas uleczyć wcześniej ten, zapominam zawsze, jak on się nazywa, ten starszy wioski, bo w tym momencie niestety nie możemy się uleczyć. Ja bardzo bym prosił o... Wydaje mi się, że tak jest. Muszę mieć potwierdzenie na to. Jeżeli tak, to bardzo proszę o kod, który jakby przyzywa tą miksturę uleczenia. A tymczasem w takim razie, skoro nie mogę się przespać, tak czy siak, a chciałem, to damy sobie normalnie czas następny. Wyłączymy cheaty, zapiszemy. No i możemy iść powoli w drogę. No zahaczyłbym w sumie o ten cmentarz. Zobaczmy z daleka, czy tam... Oni są tutaj rzeczywiście. Ale mi się wydaje, że priorytetem by tutaj było uleczenie starszego wioski, bo dalej... Jenemir, o dobra, na J, dobra, to będę pamiętał już chyba. Jenemir. Jenemira, żeby nie zginął. Chociaż no, z drugiej strony... Moment, zamach. Nie, to jednak chyba to. Jednak to. Bo on jeszcze przeżyje, bo ona tam coś mówiła, ta babka, że ona się nim dobrze zajmuje i jakby nie ma tutaj problemu, że mogę się chyba najpierw faktycznie zająć tym. Po prostu nie pamiętałem, jak to dokładnie było. Oj, przepraszam. Także no co wy tu mi macie do powiedzenia? Czemu ty siedzisz w kosmosie, w powietrzu?
Hej, ty!
Wstawaj. Co się stało? Mój mąż, on zabił Jenemira i teraz go tu już nie ma. Po prostu sobie poszedł i zostawił mnie tu samą. Tylko jak on mógł zabić kogoś, kto tak ciepło nas przyjął, żebyśmy mogli zacząć nowe życie? Dlaczego? Kurna, dlaczego? W którym kierunku zwiał? Użył jakiegoś zaklęcia teleportacyjnego. Może być wszędzie. Dlaczego twój mąż chciał odebrać życie Jenemirowi? A skąd mam wiedzieć? Tak zawsze był bardzo zamknięty w sobie. Przez ostatnie kilka tygodni ciągle bywał sam. Był taki mało przystępny. Cały czas próbował się dowiedzieć, co go tak, próbowałam się dowiedzieć, co go tak zajmuje, jednak bezskutecznie. Nie powiedział ci nic, dlaczego to zrobił, albo gdzie chciał się udać, zanim zniknął? Nie, ale dał mi ten list. Nie zrozumiałam jednak nawet połowy z tego, co on tam napisał. Cóż, co do Jenemira, on jeszcze żyje. Wprawdzie zapadł w swego rodzaju śpiączkę, ale jego stan jest stabilny. Miło mi to słyszeć. Wrócę znowu do wioski, może zdołam się na coś przydać. A ja poinformuję Loranta o tym liście. Dobra, ale sprawdźmy, co to za list. Jeszcze ja tutaj chyba jakieś... To czytałem. Notatkę czytałem, więcej nie mam listów. Dobra, no to to.
Ukochana Deno, muszę się spieszyć. Piszę ten list w jednym z nielicznych momentów, w których nie znajduję się pod kontrolą mistrza. O kurde, znam tylko swoje zadanie, które mam tutaj zrealizować. To zabójstwo Jenemira i jednak trochę jestem w strachu. Odczuwam też smutek, ponieważ będę zmuszony ci wkrótce opuścić. Cię. Przykro mi, ale potęga mego mistrza jest znacznie silniejsza od naszej miłości. On wydaje rozkazy, a ja jestem im posłuszny. Niebawem spotkam się z nim twarzą w twarz. Muszę kończyć znów. Go wyczuwam. Wybacz mi twój tak. Czyli gość był pod kontrolą. Jezu, to jest... Ale strasznie fajny wątek, muszę przyznać. Takiej kontroli umysłów, że właśnie każdy tę runę dostaje i oni po prostu wariują. Tu niby mag pomaga, tak jakby w polowaniu tym demonem, nie? Ale to wszystko jest złe i to... Że też Beliar na to wcześniej nie wpadł, cholera. Taki niby Bóg, taki mądry, a tam gówno wie tak naprawdę. Tu jest jeszcze jakiś las, tam chyba nie byłem tak naprawdę. Ale dobra, nie będę tam szedł.
Przecież wiadomo od dawna.
No to idźmy poinformować kogo?
On po prostu za dużo gada.
Ojca Takisa. Bo Takisa pamiętam, a nie pamiętam tego kolesia. Loranta właśnie. Halo.
Ciągle to samo.
Tak, jest tym zamachowcem, ale już go tu nie ma. Przeteleportował się gdzieś i może być po prostu wszędzie. Psia jucha, a co z Deną?
Nie musisz mi tego mówić.
Sam przeczytaj. Okej.
Znasz już moje zdanie.
Okay. No to wygląda na to, że Dena nie ma nic wspólnego z tą sprawą. Dobrze, może tu zostać. W takim razie powinniśmy się teraz zająć leczeniem Jenemira.
Niektóre problemy same się
Jola mówiła, że znasz jakiegoś maga, który przebywa na tej części wyspy, to prawda?
Widzi i słyszy się to i owo.
Zgadza się, rozbił swój obóz nad kopalnią. To mógł być jedynym ratunkiem dla Jenemira.
Niektóre problemy same się
Jeśli oddasz Bomatowi swoją dostawę od myśliwych, to powinieneś poprosić tego maga o pomoc.
Trzymam się od tego z daleka.
I pośpiesz się, bo nie wiemy, z czym tu mamy do czynienia. Natychmiast ruszam w drogę. Spoko, czyli mamy wszystko. Mamy jasność sytuacji.
Można na tym polegać.
Bomatowi już oddaliśmy rzeczy, także możemy spokojnie zmierzać
Niektóre problemy same się rozwiązują.
do tego maga. No i zobaczymy, kurczę, jak się sprawuje nasz nowy mieczyk jeszcze z dodatkową siłą rażenia. Jeszcze coś mam na siłę do zjedzenia, ale nie wiem, to pewnie mikstur z tego nie zrobię, tak mi się wydaje, nie? To trochę jest drogie, ale raczej nie będę się bawił w żadne mikstury, więc wydaje mi się, że moglibyśmy to zjeść i będzie dobrze. I chyba to po prostu zrobię. Akurat zobaczmy 56, jakbym miał 4 rzeczy, ale mam 2, plus 2 do siły jeszcze coś by dawało. Coś do zręczności, bo goblinie jagody. I chyba tyle, jak na razie. Ewentualnie potem się kupi miksturkę, tak żeby zrównać na przykład do 60 czy coś i będzie dobrze. Także kto nie oglądał Saints Row, tak w sumie myślę, pogadam trochę, bo jak mamy iść, to mogę trochę porozmawiać, bo to jakieś potwory chyba jeszcze będą. W każdym razie chciałem powiedzieć, że gram sobie w betę Battlefielda 1. Jest bardzo fajne. I to jest dziwne. Nie wiem, jak EA to robi, ale zaraz, a tu się gdzie idzie?
Do Tarenis, aha, to tam będzie pewnie zablokowane, czy coś. Coś tam jest, ale... No jakieś wejście do tunelu. No nieważne, pewnie tam później będziemy musieli iść. Więc nie wiem, jak EA to robi, ale od czasów Battlefielda trójki ja w sumie kupiłem chyba każdego Battlefielda oprócz Hardline'a. Nie wiem, czy kojarzycie, ale czy w ogóle się interesujecie Battlefieldami i tak dalej, ale naprawdę nie wiem, jak oni to robią, że w te gry, nieważne jaką oni mają politykę, jakąś tam złą czy dobrą, ale te gry się gra fajnie, one są bardzo grywalne i bardzo fajnie można się w nie wczuwać. I jak trójka na przykład, bo Battlefield trójka był dość dużym przełomem jak dla mnie, dlatego że przede wszystkim miał bardzo fajny multik. Kurde, coś mi to nie wychodzi z tym jaszczurem. Moment, muszę się skupić bardziej. Myślałem, że mu będę więcej zabierał życia. Ale chyba jednak nie. Kurde, cholera. Może spróbujmy go jakimś takim kombosem. Do tyłu? No niedobrze, niedobrze, kurde. Prawie zginąłem, ale strasznie ciężko mi się walczy z tymi jaszczurami. Nie wiem, czy tutaj jakieś krytyki wchodziły, bo nie patrzyłem tak dokładnie na jego życie, po prostu starałem się go uderzać jak najlepiej, ale no tragedia, szczerze wam powiem. Mogłem sobie w mikstur troszkę zaopatrzyć, bo kasy jest. Ale dobra, mamy go zabitego w każdym razie. No więc trójka była takim, znaczy Bad Company też było spoko, bo było to niszczenie budynków, ale trójka potem jeszcze tak jakby to wniosła na taki fajniejszy poziom takiej wojny. I bardzo mi się to jakoś tak podobało. Jak pierwszy raz grałem właśnie też w betę, bo tam się gdzieś dostałem do jakiejś zamkniętej bety i sobie w to grałem i to było strasznie fajne. Tak czwórka teoretycznie dużo nie wniosła, ale też jakimś cudem się w to fajnie... Wygląda na to, że Co? Dlaczego? Co to... Co tu się właśnie stało? Nie mogę go... Jaki teleport nie działa? Jakiś wpis w dzienniku w ogóle? Skąd takie rzeczy? O co tutaj chodzi? Tak chyba jest dobrze. No kurde, teraz mnie uderzył wcześniej niż... Cholera. Dobra, mamy go, ale... Pff. Teleport nie działa. Jakiś wpis w dzienniku.
Niczego tu nie znajdę.
W sumie wpisów w dzienniku za bardzo nie czytałem. Teleport. Jeden z kamieni teleportacyjnych przy świątyni Innosa musi zostać aktywowany z drugiej strony. Przy świątyni Innosa jeszcze nie byłem, ale ja nie wiem, czy tutaj mi coś się nie zbagowało, bo tu gdzieś jest to skrzyżowanie, tam jest świątynia, chyba w tamtą stronę. Dziwna sprawa.
Dobra, mniejsza w ogóle co chciałem powiedzieć. Po prostu teraz grając znowu w kolejną betę, tym razem Battlefielda 1, znowu tam czuć tak zarąbisty klimat. Nie wiem dlaczego. Po prostu jak się trzyma te stare karabiny, szczególnie najfajniej mi się grało tym zwiadowcą takim jakby snajperem bardziej. Zabijam sobie jeszcze trochę potworków. No to naprawdę było spoko i strasznie fajnie tak się ukrywać między tymi okopami, tam jakiś czołg, czuję się taki bezradny, tu nagle burza piaskowa, no wprowadzili parę fajnych takich nowości, których nie było wcześniej i to widać, bo między trójką a czwórką dużo się nie zmieniło, powiedzmy, było jakieś Levolution, pierdoły, ale to tak naprawdę dużo, dużo tego nie było, a tutaj już jest widać troszkę więcej. Wiadomo, stare jakieś tam mechanizmy, niektóre zostały, ale one są dobre, więc w sumie nie wiem, czy tak bardzo warto je zmieniać, szczerze powiedziawszy. Ale znowu czuć taki fajny klimat i znowu chyba kupię kolejnego Battlefielda, jak wyjdzie w listopadzie.
Nie ma czego plądrować.
Być może do tego czasu, w listopadzie czy jakoś, coś koło tego. Ale to już do tego czasu mam nadzieję, o, szczur, że może ulepszę komputer, to może tam coś będę też z tego nagrywał czy coś. Ja wiem, że tutaj raczej ludzie związani bardziej z Gothiciem są, ale no być może ktoś też się interesuje moim kanałem, a no jakby trzeba sobie czasem pogadać, jak się tak idzie. Po prostu zabijając potwory. Można by było zrobić cięcie, ale...
Chodź tu, bydlaku!
Jezu. Co? Moment. To... <laughs> A, chrząszcz jeszcze, a to 10 doświadczenia. Fajnie, sobie zbiorę.
Już po tobie, bydlaku!
Zabiłeś... Gdzie był wczyt? <laughs> Mam nadzieję, że gdzieś blisko. Dobra, przed szczurem. <laughs> I co to jest? Serio? No. Uderz go. Nie przeczytałem sobie tego napisu. No to było dobre, to był zwrot akcji. W sumie racja, normalnie nie mamy podpisanych w życiu potworów, także pierwsze co robię, to go zabijam. Nie mogę z nim porozmawiać, ale z tobą mogę. A cóż tu się stało? Przemieniłem Feradasa w chrząszcza jednym z jego zwojów. Zasłużył sobie na to. Dobre sobie, mały eksperyment naukowy i to całkowicie bezpieczny. Czyś ty teraz oszalał? Powiedziałeś oszalał? Jeśli ktoś tu jest szalony, to właśnie ten chrząszcz na dole. Masz ty w ogóle pojęcie, co mi wyrządził ten łajdak w imię swoich badań naukowych? Przesuń się, ale mnie to stopa świerzbi. No nie wytrzymam, normalnie muszę go zdeptać. A, ta kaleka maziowa. Uspokój się i weź sobie łyk piwa, a potem zaczniesz proszę wszystko od początku. O, miałem piwo przy okazji. O, dzięki chłopie, ale dobre. A może mogę tak tego chrząszcza tylko leciutko?
Nie, nie, nie. Nie, gadaj, a nie zgniataj. Dobrze, już dobrze. No to po tym, jak załatwiliśmy tę bestię z jaskini, to Fedoras chciał ją wymierzyć naukowo i zbadać. Tak więc skartografowaliśmy cały ten układ, a potem ten psubrat koniecznie chciał jeszcze obejrzeć te małe szczeliny w skale. Ale one były za małe dla człowieka, no jednak Fedoras się uparł i koniecznie chciał się upewnić, że za nimi nie ma żadnych ukrytych jaskiń. Niech zgadnę i potem, zanim zdałeś sobie z tego sprawę, zamienił się w chrząszcza. Hech, żeby ino. Tak tylko teraz sobie myślę, może i nie powinienem, ale tylko jedno malutkie stopnięcie, proszę. <laughs> Opowiadaj, a nie. Ciekawość tego zapyziałego kapłana była tak wielka, że bezwzględnie chciał zobaczyć na własne oczy, czy czegoś w tych szparach nie ma pochowanego. Tak więc zwrócił się do mnie nie tylko w sprawie przemiany w chrząszcza, ale też żebym przymocował sobie jeszcze metalowym drut płonącą pochodnię na... Hech, tylko po to, żeby ten zafajdaniec mógł wszystko widzieć. Dalej mam jeszcze poparzenia na plecach. Mogę teraz w końcu przygnieść tego mega chrząszcza? Maga chrząszcza? I jak ty chciałeś go odczarować? Przecież nie jesteś magiem. Człowieku, byłem wściekły, to ja w ogóle nad tym nie myślałem. Ale przecież musi tu gdzieś być jakiś mag, który może to znowu anulować. Obawiam się, że nie. Niestety, moja podróż tutaj była chyba na próżno. A czego tu tak w ogóle chciałeś? Chciałem prosić Fedorasa o pomoc dla rybackiej wioski. Ich przywódca właśnie leży w śpiączce. Okej, no i właściwie... Naprawdę mi przykro. Ech, pewnie jeszcze naważyłem tego piwa podwójnie. Jak to podwójnie? Jesteś pewien, że chce ci się tego słuchać? Nie, ale muszę być tego świadom. No dobra, kiedy już ten eksperyment się skończył, to oczywiście trochę się nakrzyczałem. Darłem się na niego, cóż ja mogłem począć, jeśli w międzyczasie coś by mu się... Dobra. No i pewnie bym musiał spędzić resztę swojego życia jako chrząszcz. Ale bez obaw, Ferodas zaraz powiedział, że miałby zostawić kilka roślin w jaskini zwanych słonecznym aloesem. Także gdyby coś mu się przydarzyło, to jak chrząszcz wcześniej czy później wyczułby zapach tejże rośliny. Jeden kęs i już bym się nie przemienił z powrotem. No i to by była dobra wiadomość. Ja już dość się nasłuchałem złych wiadomości, ale mów dalej. No i cóż, słoneczny aloes jest też dla ludzi strasznie smaczny. Surowy, gotowany czy też smażony. Także w jaskini już teraz żadnego nie ma. Tego nie przewidziałem. Wszamałeś wszystkie słoneczne aloesy? No przecież ja nie wiedziałem, nie planowałem tego. Czekaj, przecież musi być jeszcze jedna roślina. Wcześniej po drodze nocowaliśmy u takiego eremity przy rzece, to tam Ferodas selekcjonował te rośliny. Twierdził, że nie były jakoś szczególnie świeże. Nie sądzę jednak, aby miało to teraz jakoś specjalnie przeszkadzać chrząszczowi, a ty co myślisz? Myślę, że powinienem natychmiast wyruszyć w drogę, żeby znaleźć te rośliny. Miałem nadzieję, że Nemir tyle czasu wytrzymie. A gdzie dokładnie żyje ten pustelnik? Zabraliśmy się wówczas drogą między tymi dwoma starymi orkowymi wieżami. Prowadziła ona obok świątyni Innosa, a potem jeszcze do rzeki. Jednakże ta droga pomiędzy stała się bardzo niebezpieczna. Powinieneś być cholernie czujny i przede wszystkim radziłbym ci się pospieszyć.
Okej. Ja wiem, o kogo chodzi, o jakiego eremitę. Co prawda go nie widziałem wtedy, jak przechodziłem, ale to było w którymś tam z tych początkowych odcinków, gdzie szliśmy po tego kuriera, od którego mam tę zbroję, gdzieś tam się spadało na dół, gdzie były topielce. No i tam potem przechodziliśmy koło takiej małej jakby farmy, małego domku z zagrodą z owcami. Czyli teoretycznie mógłbym tam dojść tamtą drogą, ale powiedzmy, że gra nam każe iść tędy, bo to są te dwie orkowe wieże. Tylko że podobno zrobiło się tutaj bardzo niebezpiecznie teraz. Także zobaczmy, no zmienił się rozdział, to też może jakieś potwory się tutaj znajdą. Ale cholera, słaby jestem, bardzo słaby. Życia mam w miarę. Niby tej siły dużo. 56 plus 60 to jest 120, 116. Plus krytyki to jest nie wiem ile. Nigdy nie wiem, jak to dokładnie <laughs> działa w Gothicu. I czy krytyk to jest ile? 200% obrażeń, czy 300, czy ile? W każdym razie dość dużo. Dobra, tu byliśmy. Dotąd doszliśmy najdalej, więc w tym momencie wkraczamy na nowe tereny. Teoretycznie wyciągnijmy może łuk. Może coś wypatrzę gdzieś z dalsza. Dobra, jeszcze jest trochę czasu. Ogólnie robię teraz odcinki na zapas, to znaczy ten akurat jest dzisiejszy jakby. Jest kąsacz, na szczęście tylko jeden. O, już biegnie, cholera. Ale zrobię też teraz odcinek. O kur... O fuck. Dobra, nie mamy o czym mówić. Teraz na piątek też robię odcinek, na następny dzień. A potem w piątek będę robił na sobotę i niedzielę. No tak jakoś wyszło, że potrzebuję robić te odcinki w miarę codziennie, żeby jakby dość szybko skończyć te modyfikacje. A dlaczego? To dowiecie się prawdopodobnie jak skończę. Także warto czekać, warto oglądać, warto czekać, <laughs> powiedzmy. O Boże, kąsacz kolejny. No nie, bij, no halo. A tu nawet chyba... No nie, dobra, albo cały czas mi krytyki wchodzą, co by było nawet dobre. Albo ja tak dużo biję, ale nie, bo ten ostatni, przedostatni cios był słaby, ale tak to ogólnie fajnie. Boże święty, co to jest? To tu bym raczej nie chciał przechodzić. Co? No chyba kogoś tutaj pogrzało. To, że ja przez trzech orków nie przejdę. Znaczy mógłbym przebiec, ale to będzie ciekawe. Dobra, schowali. No, jeszcze biegną. Dobra, może ich tak ominę w sumie. Wiecie co? Ktoś mi mówił coś ciekawego. O, nie! No, czekajcie, w lewo chyba. Tak, w lewo, dobra. Ktoś mi mówił coś takiego, już teraz nie wykorzystam, bo już ich w miarę tutaj ominąłem, ale że te podejrzane buteleczki, które gdzieś tam brałem z kopalni, Co tu jest? Moment, tylko się szybko rozejrzę. Nic takiego tu nie ma, dobra. A, dobra, wiem gdzie jestem. Tak, przecież ja tutaj szedłem w lewo. Dobra, to tu już będzie ten eremita zaraz. Okej. Fajnie, fajnie. Po prostu to są mikstury szybkości, tak jakby. Działają jak szybki ślej czy coś takiego. 2 minuty trwa z tego, co ktoś mówił. Cała ta szybkość. Także spoko. Wygląda podejrzanie. Jak ja to piłem, wtedy wypiłem chyba wszystkie 5, to się nawet nie ruszyłem z miejsca. Po prostu patrzyłem, jaki będzie efekt, a okazało się, że efektem była szybkość, więc wtedy tego nie sprawdziłem, ale ktoś po prostu ładnie napisał mi w komentarzach, także dobra.
Niczego nie znajdę. Nic tu nie ma.
Czy ja robiłem jakieś cięcia, bo teraz patrzę na czas i nie wiem, czy powinienem jakby jeszcze trochę tutaj tego odcinka robić, czy gdzieś powoli kończyć. Te kretoszczury, one gdzieś zawsze znajdą miejsce na atak. Wow, na hita. Na atak pomiędzy moimi uderzeniami.
Nic tu nie ma. Niczego tu nie znajdę.
Niczym kamienni strażnicy, chociaż oni chyba jeszcze szybciej atakują. O, coś tu było. Jagoda rzeczna. To podobno jest jakieś rzadkie i żebym tego raczej nie jadł. Chyba nie jadłem jeszcze żadnej. Dobra, tu jest ten budynek. Rob. Czy to ty jesteś tym eremitą? Bo w sumie go nie było przy budynku wcześniej. To jest jakiś most. Halo.
Hej, ty!
Ale chudzina. Czołem, pustelniku, czego tak szukasz? Czołem, zgubiłem gdzieś swój klucz i po prostu nie mogę go znaleźć. W takim razie, gdzie byłeś, kiedy używałeś go ostatni raz? Zawsze w pobliżu rzeki. Ostatnio miałem go w dłoni podczas uczty pod mostem przy morzu. Po co ci jest w ogóle ten klucz potrzebny? Może do złotego kufra? A skąd? Jedynie do mojej starej skrzynki z narzędziami, ale ja go potrzebuję. Pomogę ci w poszukiwaniach. Czworo oczu zobaczy zawsze więcej niż dwoje. Jeśli i tak chcesz przeszukać ten brzeg rzeki, to nie mógłbyś może mi jeszcze pomóc przy problemie z topielcami? To zależy, co mam dla ciebie zrobić. W ostatnich dniach te topielce kręcą się niebezpiecznie blisko mojej chaty. Kilka nocy temu nawet rozerwały jedną z moich owiec. Odpłacę się wdzięcznością oczywiście, bo te bestie nieźle straszą moje owieczki, mówię ci. Jasne, no. Jesteśmy dobrymi tutaj, bezimiennymi. <laughs> Zajmiemy się tym. O jakiej ilości topielców w ogóle mówimy? Ogółem o trzech. Dwa wojują na prawo stąd, a trzeci od strony drugiego. Dobra, to po prostu trzeba wszystkich zabić i jeszcze my się chciemy... Topielce... Ja je zabijałem? Chyba nie. A może? Szukam pewnej rośliny. Ponoć mag ognia dawał ci ją kilka dni temu. Prawda, pamiętam, to nie takie trudne, w końcu nie miewam tu zbyt wielu gości. Masz jeszcze tę roślinę? Ten mag wciągnął się w kłopoty i tylko to specjalne zioło może mu to życie uratować. No przecież już zaraz wiedziałem, że to jest jakaś niezwykła roślinka. Nigdy jeszcze nie widziałem czegoś podobnego. No, <laughs> trochę inaczej to przeczytałem. Dlatego też jej nie wyrzucałem, tylko sobie ją zatrzymałem. Na pewno jest sporo warta. Ale życie tego maga jest warte jeszcze więcej. To ile mam z tego złota wybulić? Pogadamy ten temat później. Najpierw potrzebuję twojej pomocy tutaj. Dobra, czyli po prostu musimy się zająć topielcami. Co prawda, mogłem mu powiedzieć, ten klucz pod mostem może jest gdzieś tam.
Co prawda mogłem mu powiedzieć, że są zabite, ale to tak samo było w przypadku polnych bestii, a wcale nie były ubite. Więc raczej wolałbym tutaj jeszcze pochodzić troszeczkę. Ale wiecie co? Mi się wydaje, że o, jest pierwszy topielec, że w tym momencie skończymy ten odcinek i zajmiemy się nimi w następnym, dlatego że Full HD renderowanie trwa strasznie długo. Im dłuższy odcinek, tym po prostu ja dłużej siedzę i czekam, aż to się wyrenderuje, a potem wrzuci. Także to by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się i cześć. Na razie.